Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku programu Dzień Wschodzi. Dzisiaj naszym gościem jest Maciej Budka, dyrektor lubelskiego oddziału okręgowego Polskiego Czerwonego Krzyża. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No cóż, powódź już jakiś czas temu. Zdaje się, że część z nas już nawet zapomniała o tym, jak duża to była katastrofa, ale tam na miejscu ludzie nie zapominają i nadal ta pomoc jest potrzebna.
No oni nie mogą zapomnieć, ponieważ to cały czas trwa. Powódź to nie jest tylko ten moment, kiedy, prawda, jest woda i ona zalewa nasze domy i jakiś czas w nich przebywa, ale powódź to jest też ten czas, który następuje później, ten, ta walka ze sprzątaniem wszystkiego, z tym błotem, szlamem. W tym roku także walka z czasem, bo zazwyczaj te powodzie mieliśmy wiosną, latem, w tej chwili mamy już jesień i zbliżającą się zimę i to jest największym w tej chwili problemem.
No właśnie, czyli rozumiem, że pomoc nadal ta od nas, z innych krańców Polski jest potrzebna, ale tak dokładnie to czego potrzeba?
Pomoc jest potrzebna i w zależności od tego, w jakiej fazie jesteśmy po tej katastrofie, no to ta, ta, te, te potrzeby się zmieniają. W tej chwili jesteśmy w fazie, gdzie już nie potrzebujemy wody, żywności, yy, artykułów nawet do sprzątania czy chemicznych. W tej chwili potrzebujemy przede wszystkim nagrzewnic, osuszaczy po to, żeby jak najszybciej te domostwa i te, te budynki doprowadzić do stanu, kiedy one będą suche i będzie można w nich robić kolejne, kolejne rzeczy. I to także już w tej chwili zaczyna się ta faza, kiedy potrzebne są właśnie materiały budowlane. W dalszej części pewnie wyposażenie tych, tych, tych przede wszystkim domów i na to jesteśmy już przygotowani i myślimy zawsze te kilka kroków do przodu.
Wspomina Pan o osuszaczach, nagrzewnicach, ale czy no, potrzeba na przykład, nie wiem, może ciepłych ubrań, kocy, zbliżają się te bardzo zimne już miesiące, to lepiej jest, że tak powiem, zadzwonić tam gdzieś do jakiejś organizacji, która rozprowadza ten towar w taki cudzysłów, czy też może lepiej na przykład wspierać finansowo pewne zbiórki, a może jedno i drugie.
No my proponujemy jako organizacja, która ma duże doświadczenie w, w niesieniu pomocy także w czasie katastrof i klęsk żywiołowych i nie tylko w Polsce, ale także za granicą, proponujemy już jednak mimo wszystko jako kraj rozwinięty iść w stronę tych form takich nowoczesnych, które w tej chwili obowiązują w pomocy humanitarnej. To jest dawanie ludziom przede wszystkim wyboru. Tak? My w tej chwili naszą pomoc staramy się kierować w formie chociażby voucherów na konkretne artykuły, kiedy osoba potrzebująca jest w stanie z takim voucherem pójść do danego sklepu i wybrać to, co jej się podoba, to, co ona najbardziej w tej chwili potrzebuje. W ten sposób przywracamy też tym ludziom godność.
Wspomniał Pan o takim nowoczesnym podejściu, no więc właśnie zakładam, że to chodzi o to, żeby po prostu wspierać finansowo. Wy wtedy takie vouchery jesteście w stanie zorganizować.
Ale czy na przykład organizując swoje wydarzenia, wiem z naszego doświadczenia, bo przy okazji na przykład naszej Złotej Setki taką zbiórkę prowadziliśmy, nadal prowadzicie, jak rozumiem, zbiórki do skrzynek, które no, przedsiębiorcy czy prywatne osoby, organizując jakieś wydarzenie, mogą od Was wypożyczyć i wtedy zebrać dodatkowe fundusze.
Oczywiście poza, po, poza formami takimi zdalnymi, kiedy, gdzie można dokonać przelewu, czy też wpłacić blikiem, czy też wykorzystać zrzutkę kropka p l, gdzie, gdzie prowadzimy swoją zbiórkę na rzecz powodzian, można także wziąć udział w naszej normalnej, standardowej kweście. Przy różnych wydarzeniach nasi wolontariusze są, stoją z puszkami kwestarskimi i zbierają te datki w, w gotówce, ale także w wielu miejscach, przy wielu wydarzeniach stoją nasze skarbony, do których zbieramy pieniądze. No w tej chwili taką rekordzistką wśród skarbon jest skarbona z jednego z centrum handlowych, z której no w przeciągu dwóch tygodni nazbierało się dwadzieścia pięć tysięcy. To już jest naprawdę poważny zastrzyk gotówki, którym możemy pomagać tam na miejscu.
No właśnie, mówimy tu ciągle, <clears throat> przepraszam. Mówimy tu ciągle o takich sprawach finansowych. No, pieniądze są najważniejsze w tym momencie, zdaje się, no bo to nimi najłatwiej jest chyba zarządzać, bo y, zbiórki, które jakby pewne konkretne dary dajemy, no nie zawsze, tak jak pan wspomniał, chyba pomagają tym osobom, no, które tego najbardziej potrzebują, bo czasami trafią y, rzeczy, które już są, że tak powiem, dostarczone, y, czyli właśnie podsumowując ten, tą część naszej rozmowy, to najlepiej wspierać finansowo i mamy do tego dużo y, możliwości, ale to co się dzieje tak naprawdę z tymi, nie wiem, z tą złotówką, z tymi pięcioma złotymi, które ja wrzucam?
Mhm.
Jak to wygląda już po waszej stronie? Czy wy właśnie organizujecie takie vouchery, czy może jedziecie do wielkiego supermarketu, kupujecie wtedy to, co ludzie zgłaszają, że potrzebują, czy może jeszcze w jakiś inny sposób?
Znaczy, podam na, na, na konkretnych przykładach. Szanowni Państwo, musimy zmienić troszeczkę nastawienie nasze jako społeczeństwa do, do, do pomagania w takich sytuacjach. My bardzo chcemy czuć to, że pomagamy i iść do sklepu, kupić tą dwie butelki wody, jeden olej, trzy ryże i jeszcze ileś rzeczy i zanieść w konkretne miejsce. Tyle, że w tym momencie musimy mieć świadomość tego, że ta pomoc trafi dopiero za jakiś czas na, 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 na miejsce katastrofy, gdzie już niekoniecznie będzie tą najbardziej yy, potrzebną. Dwa, że generujemy w tym momencie cały proces logistyczny. Te dary z punktu zbiórki muszą trafić do magazynu, muszą być przesortowane, spakowane, spaletyzowane, muszą być dostarczone, tak jak w tym momencie na Dolny Śląsk czy na Opolszczyznę, co generuje także duże koszty związane chociażby z transportem, no i z pracą, z pracą ludzi. My Gdyby każdy z nas, kto te dary daje, tą samą kwotę, którą wydał w sklepie, przelał na konto bądź wrzucił do puszki, bylibyśmy tak naprawdę w stanie tam na miejscu kupić dwa razy tyle tego samego artykułu, bo kupujemy wtedy hurtowo od producentów i przede wszystkim na miejscu, nie generując kosztów przewozu. Jeżeli mamy środki finansowe zebrane od społeczeństwa, jesteśmy w stanie też na bieżąco reagować na te potrzeby, które są tu i teraz. Tak? To, że dzisiejszego dnia potrzebujemy w danej miejscowości wody, to nie znaczy, że za pięć dni jej będziemy potrzebować. My nazbieramy, zawieziemy, a się okaże, że już to jest najmniej potrzebny towar i zrobimy tylko tam na miejscu problem z tym, gdzie to przechowywać, co z tym robić. I widzieliśmy to jako Polski Czerwony Krzyż, e, koordynowaliśmy pomoc humanitarną w Stroniu Śląskim i widzieliśmy naprawdę tony towarów, które przyjechały bez żadnej koordynacji, zostały zeskładowane w szkołach i leżały, bo nie były to rzeczy, które były w danym momencie potrzebne. Także środki finansowe to jest ta najmądrzejsza pomoc. Wybierajmy sprawdzone organizacje z doświadczeniem, takie, którym można zaufać. One na pewno będą wiedzieć, co z tym zrobić, zrobią to dobrze i przede wszystkim transparentnie.
Wiemy już, jak pomagać, ale teraz takie pytanie troszkę z innej strony. Czy faktycznie pomagamy? Takie, no, z pańskiego doświadczenia, czy to było widać, że faktycznie takie pospolite ruszenie w narodzie było? Czy to jest no, bardziej taki wyjątek, jeśli ktoś pomaga?
Nie, to nie jest wyjątek. My to obserwujemy od dziesiątek lat, że nasz naród w momencie, kiedy coś się dzieje złego i kiedy trzeba tej pomocy udzielić. Widzieliśmy to dwa i pół roku temu przy wybuchu wojny, widzieliśmy to przy poprzednich powodziach, tak samo w tym roku widzieliśmy, jaka masa darów, środków finansowych, ludzi chętnych do pomocy zgłaszała się, no i to buduje na pewno. Natomiast musimy cały czas edukować, żeby ta pomoc była przede wszystkim mądra, bo to pospolite ruszenie jest świetne, ale trzeba je odpowiednio skoordynować i sprawić, żeby było jak najbardziej efektywne.
No, wy działacie właśnie w roli takiego koordynatora, ale nie tylko przy okazji no, tej katastrofy, ale tak na co dzień. Czym jeszcze zajmuje się Polski Czerwony Krzyż? To jest takie pytanie, które no, pewnie dotyczy wielu organizacji humanitarnych czy takich społecznych, bym to nazwał, ale jak możemy wam pomóc na co dzień, już nie mówiąc konkretnie o powodzi na przykład?
No, jesteśmy organizacją, która w tym roku skończyła sto pięć lat, więc przez te sto pięć lat nazbierało się tych różnych form działalności, które prowadzimy i kontynuujemy. I można powiedzieć, że tak na co dzień to jesteśmy taką naprawdę małą fabryką, która, która to dobro produkuje w całym, w całym kraju, my w naszym przypadku, w naszym województwie. I tych Działalności jest bardzo dużo. Mamy w tej chwili działamy w oparciu o strategię do dwa tysiące trzydziestego roku, gdzie podzieliliśmy całą tą działalność, bo musieliśmy już to w jakiś sposób uporządkować na takie trzy podstawowe filary. To są działania związane z bezpieczeństwem, bo do tego zostaliśmy z, z ponad sto lat temu powołani i, i to jest takie clue naszej działalności, czyli bezpieczeństwo, przygotowanie na wypadek właśnie klęsk, katastrof, ale także konfliktów zbrojnych. Drugi filar naszej działalności to jest, to jest zdrowie, czyli od lat też zajmowaliśmy się promocją zdrowego stylu życia, profilaktyką, honorowym krwiodawstwem, więc wszystkie te działania są w dalszym ciągu dla nas bardzo ważne. I trzeci filar, ten, który jest najbliżej często ludzi na co dzień, to jest szeroko rozumiana pomoc społeczna, niwelowanie tych nierówności społecznych, przeciwdziałanie wykluczeniu. I tutaj działamy przede wszystkim na rzecz najsłabszych grup społeczeństwa. To są w dzisiejszych czasach przede wszystkim seniorzy, którzy często się borykają z, z wieloma problemami, zwłaszcza problemami ekonomicznymi, ale także zdrowotnymi. To są dzieci i młodzież, które często z różnych przyczyn są pozostawione troszeczkę same sobie i nie zawsze sobie radzą w tym naszym dziwnym dzisiejszym czasie. To są rodziny, które, które wymagają naszego wsparcia, czasem bardzo podstawowego w formie chociażby żywności. Więc tych działań jest naprawdę bardzo, bardzo dużo.
I co w tej strategii do dwa tysiące trzydziestego roku? Bo jak rozumiem, pomoc to jest takie zbyt ogólne słowo.
Tak, my chcemy być przede wszystkim partnerem dla władz i uzupełniać to, co państwo robi, o ten komponent właśnie organizacji pozarządowej, która często jest bliżej ludzi, często zna więcej tych problemów, które, z którymi ludzie się na co dzień borykają. No i z siebie widzimy na, na pozycji takiej organizacji, która o tych problemach mówi, mówi jest, jest takim rzecznikiem tych osób, ale też kształtuje w ten sposób podejście państwa, samorządów do rozwiązywania tych problemów i uczestniczy w ich rozwiązywaniu. To jest chyba takie, takie najważniejsze, co, co, co przed nami, no a jednocześnie staramy się być przygotowani właśnie na wypadek klęsk, katastrof. My jako Lubelski Oddział Okręgowy jesteśmy tym, który jako pierwszy pewne rzeczy zapoczątkował, jeśli chodzi o takie przygotowanie. Mamy Centrum Pomocy Humanitarnej, mamy Grupę Pomocy Humanitarnej, która była pierwszą w kraju i właśnie w Stroniu Śląskim przez pierwsze dwa tygodnie powodzi działała i koordynowała tymi, tymi działaniami. Więc naprawdę wiemy, gdzie idziemy, wiemy, jacy chcemy być za te kilka lat i myślę, że robimy to dobrze.